Święty Paweł dzisiaj w liście do Galatów wyraża takie, taką dezaprobatę. Nadziwić się nie mogę, że tak łatwo chcecie przejść od jednej Ewangelii do innej, to znaczy do tej nieprawdziwej. Jedynym co, tym, co może nas umocnić w byciu w Ewangelii Chrystusowej, w takim odnalezieniu domu w Jego Ewangelii, jest regularna modlitwa. Jest modlitwa również kontemplacji. Dlatego kiedy dzisiaj obchodzimy wspomnienie Matki Bożej Różańcowej, to przypominamy sobie różaniec. Różaniec jest właśnie tą modlitwą, która z jednej strony jest głęboko biblijna, przypominająca nam poszczególne wydarzenia z historii zbawienia, ale równocześnie ta modlitwa zakorzenia nas w Panu Bogu, w Jego Ewangelii, w Jego przykazaniach, w Jego emocjach, w Jego mądrości. Zakorzenia nas po prostu w tym, co dla nas najważniejsze. I dlatego my nie porzucimy tak łatwo Ewangelii Chrystusowej. My tak łatwo nie porzucimy nauczania Kościoła, choćby na temat Soboru Watykańskiego drugiego, ponieważ gdzieś coś w internecie zobaczymy, ktoś nam powie, ktoś nam zmąci umysł. My po prostu mamy trzeźwe umysły, dlatego że tkwimy w Ewangelii Chrystusowej również poprzez modlitwę różańcową, w kościołach wschodnich poprzez modlitwę Jezusową.